Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć tryb samolotowy na tablecie OPPO Pad SE. Jeżeli chcemy włączyć tryb samolotowy na naszym tablecie, możemy to zrobić poprzez otworzenie centrum sterowania, ściągnięcie tej opcji w dół, tak aby wyświetlić więcej możliwych funkcji. Tutaj mamy tryb samolotowy, który możemy nacisnąć, aby go włączyć, czy też jeszcze raz nacisnąć, aby wyłączyć. Jeżeli nie mamy tej opcji, naciskamy sobie tutaj na trzy kropki, następnie edytuj kafelki, na chwilę sobie usunę tę opcję i szukamy tutaj gdzieś tej naszej opcji trybu samolotowego, aby ją dodać do centrum sterowania. Ja mam ją pierwszą, więc ją naciskamy, a następnie możemy ją sobie przytrzymać i przestawić w dowolne miejsce, tak aby było wygodnie nam z niej korzystać. Teraz wystarczy, że wyjdziemy i możemy sobie ją włączać i wyłączać już właśnie w naszym centrum sterowania. Drugim sposobem na włączenie trybu samolotowego jest przejście do ustawień. Tutaj na samej górze mamy tryb samolotowy, który możemy sobie włączyć, jak i wyłączyć. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam. Cześć!